I w taki oto właśnie sposób Janusz Kowalski, używając swojego Passata, powstrzymał atak domów na Warszawę w dwa tysiące dwudziestym piątym. Yy, proszę pani, o co chodzi? Bo tata mi mówił, że to był nieodpowiedzialny wariat, który po pijaku potrącił kamerzystę Kraujego, przez to ten nie mógł kontynuować live'a. Yy, no tak, Janusz Kowalski może i miał małe problemy z alkoholem, ale i tak to nie zmienia faktu, że był bohaterem. A teraz pandemia. Jessica, słyszałam, że podobno twoja babcia żyła w tych czasach. Mam nadzieję, że tak jak cię prosiłam, zapytałaś ją, jak ten okres wyglądał. Yy, a tak, pytałam babcię. No to opowiadaj. Mówiła, że lekcje były zdalne i zacytuję. Ta tępa baba Madame Gazela nie umiała korzystać z komputera i bez przerwy nas o coś pytała. E, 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 przepraszam, mam jedno pytanie. Czy twoja babcia przypadkiem nie nazywa się Peppa? E, no tak, skąd pani wie? Tyle lat, a nic się nie zmieniła. Proszę przekazać babci, że chcę się z nią widzieć. E, e, dobrze, proszę pani. W porządku, a teraz kto mi powie, jakie skutki miał strajk influencerów? Zostaw suba, bo do Wielkanocy planuję dobić trzy tysiące.